Na Suchostrzygach powstał kolejny teren rekreacyjny. Chodzi o zagospodarowanie skweru przy ulicy Bora Komorowskiego. Prace między blokami a Kanałem Młyńskim zakończyły się w połowie listopada.
Od początku planując zagospodarowanie tego terenu, planowaliśmy również taki teren zielony w samym centrum. Trochę czasu trwało na realizację, ale pierwszy etap został zrobiony. Mówię pierwszy etap, bo to jeszcze nie jest ukończone. Jak widać, mamy tu jeszcze trochę wolnego terenu. Docelowo chcemy dojść aż do kanału Młyńskiego, po to, żeby wykorzystać w pełni potencjał tego miejsca. Rzeczywiście jest to jedno z najmłodszych, jeżeli nie najmłodsze osiedle, mini osiedle mieszkaniowe, ale mają, ma to osiedle swój urok. Zresztą widać nawet po budynkach, to są zupełnie inne budynki niż takie typowe klocki, które na wielu osiedlach są budowane. Mam nadzieję, że mieszkańcom mieszka się tutaj dobrze, a po wybudowaniu tego takiego zaplecza zielono-spacerowego myślę, że będzie się mieszkało jeszcze lepiej.
O inwestycje zabiegali mieszkańcy i radni z tego terenu miasta.
W pierwszej mojej kadencji w dwa tysiące szóstym roku to w planie tu było fontanna zrobić, ale że to później po jakimś czasie ta fontanna wyszła z głowy nam, dlatego że ten, że to jednak problem byłoby z utrzymaniem tego, tego terenu. Tutaj jako radny Suchostrzyk to w tej chwili taka stworzona ścieżka spacerowa, mówię, od fontanny koło Manhattanu poprzez szkołę dwunastkę i ten deptak między szkołą dwunastką Armii Krajowej. Będzie można przejść tutaj i praktycznie pół osiedla może spokojnie przespacerować i wszędzie można usiąść, siąść i, po, i odpocząć. Tu żeśmy z trójkiem i Kazikiem i Krystianem ustalili, że takie za wolne, przy tym tam chodniku jest takie wolne miejsce i posadzimy piętnaście, ale to sami radni posadzą za swoje pieniążki, piętnaście drzewek owocowych i będą tych drzewek pilnować, żeby jakaś gruszka czy wiśnia, śliwka, coś takiego powstała, nie? A z tyłu proponuję dziś, jak już tu jesteśmy razem wszyscy, taki parking ogólny dostępny, bo to jest młode osiedle, jest dużo samochodów, ale parking wsypany kamieniem. Widziałem takie coś w Grudziądzu. Czekamy do wiosny, aż się zazieleni i wsadzamy te drzewka owocowe.
Ja myślę, że dobrze, że, że mieszkańcy są aktywni, bo zwykle narzekamy na brak aktywności, brak zainteresowania budżetem, miastem, a jeżeli mieszkańcy są aktywni, to znaczy, że się interesują, że im zależy. A jak zależy, to właśnie o to chodzi, żeby wzięli sprawy w swoje ręce, bo na tym polega właśnie samorząd.
W ramach zadania pojawiły się między innymi ciągi spacerowe, nasadzenia zieleni, zamontowano ławki, kosze na śmieci i inne elementy małej infrastruktury. Koszt zadania to około trzysta tysięcy złotych. Pełne efekty wykonanego zadania zobaczymy wiosną, kiedy teren się zazieleni.